Symbolicznym otwarciem drzwi do muzeum zapraszamy na cykl programów mających przedstawić zbiory Muzeum Ziemi Rawickiej, najciekawsze eksponaty. Cykl nosi tytuł Muzeum z wizytą u Państwa. Dzisiejsze spotkanie jest poświęcone malarstwu, a zilustruję Państwu to wyjątkowo od tyłu. Właśnie widzimy obraz od tylnej strony. Jest to krosno malarskie, czyli ta drewniana rama, ale jest to specjalne krosno z klinami, z podwójnymi klinami. Zostało wynalezione w osiemnastym wieku z podwójnymi klinami i służy ono utrzymania, utrzymaniu stabilizacji płótna. Ponieważ płótno jest materiałem higroskopijnym, pochłania wilgoć, więc zmienia swoją objętość. A niestety to, co jest z przodu, czyli obraz, jest bardzo wrażliwy na te ruchy płótna. Widzicie Państwo tutaj obraz olejny, w technice olejnej wykonany, a przedstawia nasze miasto. Nie bez powodu e, chciałem Państwu dzisiaj zademonstrować, jak Rawicz został uwieczniony w obrazach, dlatego że nasze miasto w przyszłym roku będzie obchodziło urodziny trzysta siedemdziesiąte piąte. trzysta siedemdziesiąt pięć lat, no to jest spory odcinek czasu, więc takie utrwalanie tego, co się zmienia w naszym mieście, no jest bardzo fajnym później wspomnieniem dla oglądających. Mamy tutaj całą kolekcję obrazów w naszym muzeum. Na tej ścianie możecie Państwo obejrzeć pięć wizji ówczesnego Rawicza z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego, okres okupacji. Autorem tych obrazów jest Bauer, niemiecki najprawdopodobniej malarz, nieznany nam bliżej, trudno nam powiedzieć jakieś konkretne informacje o tym malarzu, czy mieszkał, czy był związany z Rawiczem, ale najprawdopodobniej ta ilość obrazów wskazuje, że chyba tak było. Świetnie ikonograficznie przedstawione wszystkie miejsca Państwu znane. Oczywiście z rynkiem, który no, pokazuje targ. Jak starsze osoby pamiętają, ten targ na rynku odbywał się jeszcze dosyć długo po wojnie i też niewiele się zmieniło, no oprócz tej zieleni, której mamy troszeczkę mniej. Takie obrazy są świetnym dokumentem, które pomagają również w odtwarzaniu pewnych detali architektonicznych. dwudziestego czwartego marca tysiąc sześćset trzydziestego ósmego roku na mocy przywileju lokacyjnego król Władysław czwarty Panujący nam i uwieczniony na naszym obrazie, który mieści się w muzeum, nadał prawa miejskie, przywilej lokacyjny Przyjemskiemu, czyli założycielowi miasta Rawicza. I to jest początek naszych dziejów. Urodziny naszego miasta będą dobrym czasem na przemyślenie, jak nasze miasto ma się rozwijać, w jaką stronę pójść, jak nawiązać do chlubnych tradycji naszych ojców.